Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj kolejny dzień prac w przyczepie. Zobaczcie, co dzisiaj robię. Dzisiaj wziąłem się za wodę i zlew w kuchni. Tu niestety musiałem powycinać takie dziury, więc to już jest trochę zepsute, no ale będzie, myślę, że dużo ładniej. Będę montował dzisiaj ten zlew. Tu mam wycięty już otwór. Wczoraj to robiłem, nie nagrywałem, bo tutaj w sumie to nic się nie działo. A zobaczcie, z czego jest zrobiona płyta blatowa. Tu jest normalnie kartonik taki. Tu mam baterię, którą wykorzystam z łazienki. Ona była szara, pomalowałem na czarno. Wygląda według mnie super. Że dzisiaj będę wklejał tą umywalkę. Tu będę musiał sobie też delikatnie wzmocnić takimi deseczkami, żeby to było dość fajnie wyglądało. Tu będzie blat dzielony. Tu zostaje ta stara na razie część z tymi palnikami pod spodem, a tu będzie tak już trochę nowocześniej. Blat okleiliśmy w taki dąb. No i ogólnie dużo się pozmieniało, nie nagrywałem zbyt wiele do tej pory. Zostanie mi jeszcze łazienka. Tu też Wam pokażę, dzisiaj będę robił. Łazienka jest pomalowana, musiałem jeszcze okno wkleić, bo delikatnie wypadło, jak zacząłem tutaj robić remonty, więc okno jest wklejone na nowo. Pozbyliśmy się tych starych szafek. Tu mamy blat, też mam powycinane dziury pod umywalkę. Ale na razie biorę się za kuchnię i tu będę Wam pokazywał. Tutaj ogólnie wykorzystam te, zobaczcie ile tutaj syfu, dziadostwa z tego cięcia. Ogólnie wykorzystam stare tą kanalizację starą. Tam będę musiał tylko zaślepić ten biały przewód. No i w to miejsce wepnę się nową umywalką, odpływem z umywalki. Także to wszystko zostaje po staremu. Także zbyt dużo tutaj przeróbek nie będzie. Auć. Oprócz tego tutaj, co musiałem wyciąć te dziury. No i ta umywalka będzie coś takiego, że ona to tam wpasuje z blatem, blat przykleję chyba na silikon do tej płyty stalowej. No i tak to będzie wyglądać. Tędy wypuszczę sobie wodę, kanalizacja tamtędy wyjdzie. Zaraz będę Wam pokazywał co, jak po kolei. Sobie zabezpieczyłem blat przed wklejaniem silikonem. Tam musiałem jeszcze taką dziurę wyharatać. Zastanawiałem się tak ogólnie, czy nie wyciąć całego i ty już. Ale stwierdziłem, że to może troszeczkę będzie za bardzo osłabione, ta powierzchnia, więc zostawiam tak jak jest. Tak mam oklejony blat przed wklejeniem i tu zabezpieczyłem sobie też ranty umywalki.
Więc teraz będę brał silikon. Tutaj przejadę ten rant w koło cały. No i będziemy wklejać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj wypiąłem sobie jeszcze kran, żeby sobie go nie pobrudzić. No, ale potem od dołu sobie go już wkręcę jakoś. Więc ja się biorę do pracy teraz i zobaczymy, czy mi się to uda. Mam nadzieję tylko, że nic nie pobrudzę tym silikonem, bo silikon to wiecie, jak to jest. Jak się ubrudzi, to już jest potem bardzo ciężko doczyścić. No i tak obsmarowałem w koło cały rant. No i teraz wklejam. Mam nadzieję, że się nie pomylę tym wklejaniem, bo będzie wtedy problem. Także was tu ustawiam i klikam. Dobra, mam dołożone. I teraz dociskam całość. No i dobra, coś takiego. Teraz wezmę sobie płyn do naczyń. Objadę tutaj palcem. Myślę, że zerwę już te zabezpieczenia, żeby mi się to potem nie posklejało i potem będzie jakieś dziury wyjdą albo coś w tym stylu. Tak powychodził w koło. Tutaj położę sobie jeszcze deseczkę i chyba wyżynarkę do góry położę, żeby to mi docisnęło przez parę godzin i wtedy będzie już fajnie trzymać. No i umywaleczka wklejona, czy tam zlew. Tak mi to wyszło, więc dość fajnie, myślę. Tutaj położę sobie jakąś deseczkę zaraz i rzucę coś cięższego, żeby to dociskało, żeby to porządnie przykleiło, żeby to nie odpadło. A jak coś, to będziemy najwyżej poprawiać w trakcie użytkowania.
Od razu przy wymianie tego kranu stwierdziłem, że wymienię sobie te oringi na nowe. Te już są takie, widać, trochę splaszczone. Podeszły trochę kamieniem. Skupiłem sobie 5 nowych, wymienię w tym kranie i w łazience od razu. Tutaj zobaczcie, schnie mi sobie tutaj ten zlewik. Podociskałem. To sobie przygotuję. No i myślę, że to mogę już powoli skręcać delikatnie. Minęła jakaś, nie wiem, godzinka, więc silikon myślę, że już złapał fajnie. To ja ściągam ten oring, czyszczę to gniazdo. Bardziej z tej strony, o. To gniazdo, widzicie, jak tutaj wygląda. Stary zdjąłem na wymiar. I wtedy będzie jakaś większa pewność, że to nie będzie ciekło. No i zobaczcie, przeschło, trzyma się, złapało fajnie z każdej strony. A teraz wsadzam kran z przewodami i będziemy jakoś to powolutku skręcać. Jeszcze ten syfonik mi został. To będzie najwięcej akrobacji z tego, co mi się wydaje. Więc nie wiem, czego nie dokręcę. Tam jest syfon, na razie na boku. Więc chyba sobie go dokręcę najpierw do umywalki i potem rurę przełożę i dopiero sobie skręcę na tym trójniczku. Bo tak to będzie chyba ciężko to pochytać. No i tak jak wam mówiłem, jednak wziąłem, zdjąłem tą rurkę z tego trójnika. Tu będzie dużo łatwiej to wkręcić. Większą siłą to będę mógł dokręcić, będzie bardziej pewniejsze niż tam, a potem sobie tylko tutaj wkręcę w tym trójniczku. No i zostanie tylko do podłączenia kranik. No i dobra, zobaczcie, przykręcone. Uszczeleczka. Tak to wygląda od góry. No i co, teraz idę przymierzyć, czy to w ogóle pasuje, tak jak to chciałem. No ale myślę, że powinno być ok. A więc przymierzamy. To wchodzi sobie tam. Tutaj wkładamy sobie w te kołeczki umywaleczkę, czy tam zlew. I klik. I umywala jest. Tak siedzi. Z momencik.
Zobaczcie. I to tutaj sobie puścimy. I będzie jak ta lala. A tutaj na to jeszcze, żeby tam co było cięte, założę taką osłonkę, która mi została. W razie gdyby coś tarło, no to myślę, że to będzie jakieś tam zabezpieczenie. Kran włożyłem, na razie jest jeszcze nie przykręcony. Ale zobaczcie, jak tutaj wszystko fajnie pyszło. Ten przewód nałożę tutaj jeszcze bardziej, bo to tylko tak na razie przymiarka. Skręcę opaską i te przewody mogę tutaj wsadzać do wody. I tu mam instalację. Tam tylko popuszczę delikatnie i to wszystko jest praktycznie jakby stąd było. Więc fajnie, że te instalacje tak mi spasowały, że nie będę musiał tego kombinować i przerabiać jakoś ekstra. A teraz sobie podłączam wodę, skręcam na opaski, kanalizację skręcam, przykręcam kran od dołu, no i prąd i zobaczymy, czy pompka będzie działać. Zobaczcie, tak to wyszło. To jeszcze sobie te kabelki oczywiście jakoś tam poukładam ładnie, żeby to było. Prąd podpięty, woda podpięta, kanaliza podpięta. Jedyne co, to nie mam wody w zbiorniku, ale tak podłączymy na szybko. Zobaczymy tylko, czy zadziała pompka. Muszę się tylko dostać do akumulatora, który jest poduszką, żeby podpiąć klemy, bo sobie ostatnio to odpinałem. Gdzie ta klema wpadła? Tu jest jedna, tu jest druga. Dobra. Plus wpinamy tu i minus wpinamy tam. Dobra. Akumulator mamy w miarę podpięty. I teraz zobaczymy, czy zadziała pompka. Jak słyszycie, pompka działa. Więc kuchnię mamy zrobioną. Potem przyniosę wody w zbiorniku. Puścimy, zobaczymy to wszystko na szczelność. No i potem te kabelki sobie już ułożę, jak posprawdzam te szczelności. Ale jest mocno skręcone, więc myślę, że będzie fajnie wszystko działać. Blat jeszcze jakoś muszę przymocować. Nie wiem, czy na silikon go tutaj złapę. Tak, żeby można było w razie kiedy jakiejś awarii łatwo i w miarę szybko go odkręcić. Tak to wygląda. Z taką będziemy mieć kuchnię, tu będzie drugi blacik. Gdzieś jest, gdzieś leży. Nawet nie wiem, gdzie go położyłem. Aha, on tam schnie, bo tam kleiłem te końcówki. Tutaj też będę musiał wkleić sobie listewki, żeby to fajnie wyglądało, tak jak tutaj w drewienku. No i kuchnia zrobiona.
Posprzątam trochę sobie tutaj w tej przyczepie, bo zobaczcie, to wszystko się tak odkłada i potem wszystko się zbiera. No i po południu, po obiadku przyjdę i chciałbym zrobić jeszcze tą łazienkę. Łazienkę mam praktycznie przygotowaną. Jedynie to muszę ten, może teraz jeszcze zanim pójdę na obiad, to sobie umywalkę przykleję do tego naszego nowego blatu. A umywalka będzie taka. Chyba że potem będę już wszystko robił na gotowo. W razie gdybym miał coś do poprawki, to będzie może łatwiej to zrobić. To jeszcze kable. Czekamy sobie jeszcze na halogeny. Nie wiem, czy zdążą przyjść do naszego wyjazdu. Wyjeżdżamy praktycznie za tydzień z małym hakiem. Najwyżej będziemy bez światła w łazience. Dobra, to ja się tutaj ogarniam i idę na obiadek. Zobaczcie, jaka ekipa ze mną teraz jest.
Hej.
Dzieciaki. Powoli sprzątamy. A ja sobie tutaj działam w tej łazience. Będę musiał przedłużyć tą kanalizację o ten odcinek. Wziąłem tutaj ze starego syfonu taką mufkę. Zrobię, skręcę na opaski, to powinno być. Tylko gorzej to mam z tym, bo nie mam czym tego przedłużyć, a potrzebuję to podpiąć. To wyjąć z tego, o. I tu potrzebuję tak połączyć, nie mam jakiegoś przewodu, żeby to spiąć. Coś będę musiał wymyśleć. Także ja się biorę dalej do pracy, a ekipa sprząta. No i mamy kolejny dzień. Zobaczcie, wczoraj jednak poległem z tym kranem. Ten kran od spodu ktoś wcześniej wkręcał śrubę. Nie wiem po co. Tutaj nawet jest jeszcze ślad po tej śrubie. Prawdopodobnie chciał to przymocować, żeby się, nie wiem, nie wypadało. Trzymało lepiej. No jak ktoś przykręcił, tu zrobiła się szczelina. Jak puściłem wczoraj wodę, no to zaczęło cieknąć. Więc sobie to wczoraj podkleiłem. Mam nadzieję, że to jakoś złapie, że ta woda nie będzie wypływać. Zaraz będziemy to testować. A w łazience też zaczęła woda mi kapać. Tu zrobiłem na te przewody hydrauliczne, te metalowe. Tu jest fajnie, trzyma. Jednak tutaj zaczęło puszczać. No i musiałem kupić dzisiaj drugie przewody. Kupiłem teraz normalne, takie igielitowe. Złożę, skręcę to, tak powinno być. No i myślę, że tym razem będzie już wszystko działać. Tutaj z tego jednego tylko leciała woda. Więc tu ten kran wszystko działa fajnie.
No a tutaj w kuchni będziemy zaraz to testować. Tam idę sobie poskręcać do tej łazienki, żeby mieć gotowe i będziemy puszczać wodę, także będę Wam pokazywał zaraz, jak to wszystko wygląda. Mała aktualizacja prac. Zobaczcie, tutaj mam już poskręcany narożnik szafki, wspornik. Niestety musiałem jechać do sklepu, tam już nie nagrywałem, ale musiałem dwa łączenia tych węży kupić. Kupiłem też węże od razu zbrojone, żeby to było porządnie. Z tamtych zrezygnowałem. Te moje łączenia jednak wczorajsze, no i dzisiejsze z rana też okazały się, jak przepuszczały wodę. Te sprawdziłem, skręciłem. Jest szczelnie w 100%. Kanaliza jest włożona w odpływ, przewody do kranu. No i skręcam sobie dalej tą szafkę. Także skręcę sobie tutaj dół, tutaj nogę i blat z umywalką i mogę podłączać już wodę, prąd i kanalizację. I to by było praktycznie wszystko wtedy już. No i skręciłem szafeczkę. Zobaczcie, tak to wygląda. Tu będzie umywaleczka, syfonik, kran. Przymocowałem na takie kątowniczki. Dodatkowo wkrętem. Wszystko jest stabilne, nic się nie rusza. Tu będziemy mieć jeszcze półeczkę taką, dotnę sobie to potem. Mam gotowe już, gotową płytę, tylko muszę dociąć. No i co, no teraz biorę i montuję umywalkę i kran. Tu jedynie mamy taką szparę, ale to ze względu, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale ta ściana zrobiła się już taki półokrąg, taki banan. Jak ja to dopycham, to to się zmniejsza. O, widzicie? Więc myślę, że tutaj coś jeszcze pokombinuję. W tej szczelinie może jakiś rozpórkę zrobię, wtedy będzie już praktycznie idealnie. Nie wiem, jakieś problemy z kamerą mam ostatnio. Więc posprzątam sobie ten bałagan. Idę po dzieciaki do przedszkola, zjem obiadek i wracam dalej walczyć z tym. Więc potem pokażę Wam już efekt końcowy, jak to wszystko jest. Nie będę już Was zanudzał tymi oringami i takimi rzeczami. Powiem Wam tylko, co tu było nie tak. Więc idę na obiadek, a z Wami widzę się później. I naprawiłem ten kran. Okazało się, że tutaj było za słabo dokręcony, dlatego woda wypływała. Że kran już działa w 100%. Tutaj w łazience mamy tak zrobione. Chociaż tutaj jeszcze nie do końca mam skończone, bo muszę zrobić te wsówki na prąd. Ale muszę tutaj coś jeszcze popatrzeć, bo pozaklejałem wszystkie możliwe miejsca i gdzieś jeszcze kapie woda od spodu. Delikatnie po jakimś czasie pojawia się wilgotna. Ale ogólnie tak to wszystko wygląda. To mamy zrobione. Tak łazieneczka, kuchnia. Tutaj nieporządek jeszcze. Żona się pojawiła.
Bierzemy za porządek.
Tak, my się bierzemy za porządek, a z wami widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć.